No, nie wiem, przed chwilą gadał, teraz, nie wiem, Leon jest jakiś dziwny. Dobra, chodź, gramy w Doorsy. Dzisiaj gramy w Doorsy, najlepsze duo. Zobaczymy, czy będzie najlepsze. Ale miniaturka zrobiona, także chodź.
Nie najlepsze.
Ale uwierz mi, to jest spoko gra, zarąbista. Jedna z lepszych na Robloxie. Dobra, dobra, już ci tłumaczę. Jak będziemy w windzie.
Jaka winda słuchowa?
Sorry, wybaczcie widzowie, że dzisiaj będę tak dziwnie brzmiał, ale i jakoś mega dużo nie będę gadał, bo mam ten durny katar jesienny. Pyłki wszędzie latają. Ogólnie gra się tak.
Dobra, chłopie, tłumacz, jak to się gra!
Kliknij E, kliknij E. O, dobra. Czekaj, nie idź nigdzie, ja ci powiem wszystko. No to tak, chodź, chodź, chodź. Yy, yy, na shifcie kucasz. Albo na C, no <laughs> jak wolisz.
No i to to pytanie.
Sprintujesz, yy, no nie da się sprintować. Yy, jak coś, to nie zbieraj żadnych przedmiotów bez mojej zgody, bo ci najpierw muszę wytłumaczyć. Otwieraj szafki, bo tu jest hajs. Ogólnie.
Uuu, nie!
No i tu są klucze.
Nie!
Niektórych drzwi się nie da od...
Narkotyki!
Kurde, no. Dobra, chodź. <laughs> Chodź, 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 chodź. No chodź. Widzisz, mam klucz w twoich rękach?
Ja tu zostałem.
Mam klucz?
Nie.
A, no dobra, ogólnie y, jak będzie ciemność, y, jak y, będą mrugały światła, to od razu idź do szafy. Znaczy, znaczy no gdziekolwiek.
A gdzie jest szafa?
Y, znaczy tam jak będzie szafa, to ci powiem, kiedy masz iść. Chodź, chodź, chodź. Gdzie ty jesteś? A, tu, ty tu jesteś, dobra, chodź.
Dobra.
Eee,
No i się boję.
jak, jak będzie takie pokoje jak ten, czyli ciemny, to jak usłyszysz takie s, to znaczy, że jest Seek wokół ciebie. Czyli musisz się rozglądać i jak go znajdziesz, to na niego patrz, bo inaczej cię wymorduje.
Czekaj, bo ja się boję.
<laughs> Spokojnie, to nie jest straszna gra, widzisz, na razie czwarty pokój.
Nie, ja... Yy... Boże.
Chodź, no tu się nic nie dzieje. O kurde, mamy świecę. Ej, dobra. Ostatnie aktualizacje były, więc dużo fajnych rzeczy. Jak masz świecę, to jej nie zużywaj, bo...
Boję.
Bo ona... Co to jest za pokój?
Co tu się dzieje?
Nie wiem, jakiś tajemniczy pokój.
Uuu!
Dobra, tu nic nie ma.
Narkotyki!
<clears throat> Chodź, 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 chodź.
No.
Na, dwu, na dwudziestym piątym pokoju będzie coś ciekawego.
Ja się boję.
Zapamiętuj, jakie to są numery, bo inaczej możemy zginąć.
No pio... A co?
No bo czasami są takie pokoje. Leon, Leon, czasami są takie pokoje. Czekaj, nie idź bez mojej zgody nigdzie. Mu- musisz iść za mną, bo inaczej zginiemy, jak będzie szafa. Znaczy, jak będzie yy, rush.
Boże!
Ale nie, on nie jest straszny.
Się boję.
On jest klimatyczny właśnie.
Ty jesteś.
Szukamy dźwigni. Chodź to chodź. Szukamy dźwigni. No tu są wenty.
Ale, ale nie, gramy w coś innego, okej?
Zaraz, no to nie jest straszne. Jak umrzemy to... No i kurde. Dobra, ho, ho, ho. No tu nic nie ma. Na pięćdziesiątym pokoju pewnie skończymy, bo tam pewnie ja umrę, bo, bo zawsze mi się baguje ten durny y, statua, a ty pewnie zginiesz od niego, bo go nie ogarniasz. <laughs> Także no.
Jaka startuła?
Jak będą mrugały światła, to od razu idź do szafy praktycznie. Dobra, weź tu zaczekaj sekundę.
Ale jest inna szafa.
No właśnie, dlatego musimy uważać. Ej, mrugało światło, bo ja nie widziałem. Mów szybko.
Nie, nie, nie.
Dobra, bo jak będzie mrugało, to mamy przesrane. Musimy szybko do szafy. O, tak bliżej. Dobra, lecimy tu. Ja co tam długo siedzieć? No i widzisz, no łatwa gra. Ej, nie mieliśmy żadnego potwora jak na razie. Dobra, i teraz uważaj. Chodź za mną.
No.
Musimy szybko iść, bo jak będzie stick, to... Dobra, nie ma. Wolę się zawsze upewnić.
Co to jest?
Mm, tu się rozglądaj, ale... <clears throat> Musimy znaleźć klucz ogólnie. <clears throat> Ale nie wiem, gdzie on będzie. Mm.
Ja idę do... A co się dzieje?
Jak za długo siedzisz w szafie, to umierasz. Więc lepiej nie siedź.
A w łóżku?
A gdzie ty jesteś?
No pod łóżkiem byłem.
O! Yy...
Tutaj. No klik.
Widzisz mnie?
Tak.
A, a ja cię nie... A weź, weź się schowaj. <clears throat>
A jak się wychodzi?
Jak to wygląda? Jezu, zrobię ci później screena i ci wyślę.
Ej, chodź na mnie teraz.
Dobra, ho. O Jezu, a szkoda, że się biegać nie da. Kijowo strasznie.
Ej, nie, ja zaraz wychodzę.
Nie no, spokojnie, spokojnie.
Ja biorę L cztery. Ej, ja biorę L cztery.
No nie bierz, ty żulu.
Proszę! Proszę!
Co?
<laughs> Narkotyki były!
Jezu, nie strasz mnie, ty żulu.
Ej.
Dwunaste drzwi, człowieku, dwanaście drzwi, ani jednego potwora nie mieliśmy. No przecież to jest...
Gdzie jesteś?
No przy tych niebieskich drzwiach co się świecą. Ho, tam nic nie ma, nie idź tam. To jest y, strata czasu. Mm, dobra, tu jest klucz, bo tu się świeci na niebiesko. Fajnie, bo ta gra czasami podpowiada po prostu, jak już się nie ogarnia, gdzie trzeba iść. Trzynaste drzwi, czyli pechowa liczba. Musimy, yy, no wiecie, <clears throat> uważać. Oj, do szafy, szybko idź do tej szafy.
Dobra, powiedz, kiedy mam wyjść.
Dobra. Leci. Nie wychodź.
Już?
Dobra, wyjdź, W kliknij.
Już?
Chodź, chodź ze mną. Już nie ma nikogo. Widzisz, to jest łatwe.
No. Kurwa.
<laughs> A i jak będziesz w takich ciemnościach słyszał takie s, to znaczy, że musisz obracać się i patrzeć, czy nikogo nie ma, o tak jak ja.
No to mi mów trochę, okej?
Co?
No to mi mów.
Ale ja nie będę tego słyszał, to tylko ty słyszysz, jak jest to sy.
No to Minecraft bez dźwięku, wiesz?
Aha. Ech.
No to głupie.
No to musisz się co jakiś czas oglądać au- automatycznie, bo, bo ja nie, ja nie słyszę, jak y, ci sy mówi. Dobra, idziemy, tu nic nie ma. Eee, a i odnośnie propos widzowie ogólnie, y, ostatni odcinek był trochę clickbaitem, tak mówiliście, no i był, ale tak był napisany tytuł, więc ja nie wiedziałem, że to będzie clickbait. Pisało, y, pisało, y, bo ty widziałeś ten odcinek, czy nie? Ej, kurde, nie ruszaj się.
Nie, a który?
Które to były drzwi? To były, bo teraz idziemy do... Teraz nas zabije, znaczy zabije, odejmie nam H P, jeśli pójdziemy złe drzwi. Liczyłeś drzwi? <laughs> Tam nie piszę, nie piszę. A, dobra, siedemnaście, nie osiemnaście, osiemnaście, tak coś myślę. Ile masz lat? O kurde, dobrze było, dobra. Jo, bo by nam zabrało jedną trzecią H P. Stracilibyśmy tylko. Zarąbiście. Kurde, pa ile szaf. Dobra.
Ej, a co się dzieje?
Co?
Bo dzisiaj się rozglądam.
<laughs> A, czekaj, stój, stój, stój.
Nie.
Ogólnie ważna sprawa. Jeśli będziemy w takim pokoju, gdzie jest bardzo podłużny i jest y, taki zielono-niebieski, wszędzie kolor, to znaczy będziesz wiedział, o co chodzi, taka mgła, to musisz, y, jeśli ci mignie przed ekranem taki dzz, taki jakby kamera zepsuta, to musisz się obrócić, iść w drugą stronę, potem jak znowu to samo będzie, to w drugą i tak w kółko, aż nie wyjdziesz stamtąd.
No.
Bo to się może pojawić, to jest y, czasami. Dobra, ho. Aha.
Ej, nie. Nie, ja się boję.
O kurde, sika miałem, ja pierdzielę. <laughs> Nie, po prostu zestresowałem się, bo on był dosłownie jak na ciebie patrzyłem, więc no.
Ja się boję.
Dobra, nie ma sika. No gdzie te drzwi są? O kurde, szybko do szafy, do szafy. Dobra. Powinien zaraz przyjść.
Już?
Dobra, leci, leci. Nie wychodź, nie wychodź. Dobra, chodź, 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 już wyjdź. Dobra, palę latarkę i chodź za mną. Otworzył nam drzwi, człowieku.
Co za gnój.
<laughs> Co to jest za pokój?
Ej, dwudzieste piąte.
Ej, czekaj, robię to na ten.
Dwudzieste piąte.
Robię to na y, miniaturkę. Czekaj. I to też.
Ej, to...
<laughs> Ej, co to jest za pokój? To jest pokój z ten, z ketchupem. O kurde. Ej, jakieś nowe rzeczy dodali. Znowu. Pa, jaki obraz.
Ej, dwudzieste szóste.
Wygląda jak Backrooms.
Gdzie jesteś?
No tu jestem za tobą.
<laughs>
O, to jest ten, po, ten pokój, gdzie umarłem, jak pierwszy raz grałem z ten. Weź tą zapalniczkę.
A co to jest?
Y, nie używaj tego. Y, bo to y, przyda się później. O kurde, musimy klucza szukać. Dobra, gdzie tu są? To są jedyne drzwi. Znalazłeś jakiś klucz może tutaj? O, latarkę! O kurde, ile rzeczy tu mamy? No nie, ja nie wierzę.
A co robi ta zapalniczka?
No, daje nam światło. Kolejna! A to baterie są.
A,
Ej, dobra, do, dobry resp mamy. Naprawdę dobry. Mam trzy rzeczy do oświetlenia, a ty jedną. Jest git, jest git. Chodź, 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 bo już mam klucz.
ja się boję.
Dobra, zapalaj światło. Dobra, idziemy szybko. No i chowaj się, chowaj się. Chowaj się gdziekolwiek. Chowaj się pod jakieś łóżko czy do szafy. Szybko, szybko, szybko.
No już?
Szybko!
No schowany!
Dobra, może przybiec, ale nie musi. <laughs> Czy ty nie umiesz wejść? Dobra, ja już stąd wychodzę. Nie, on nie przyleci. Jak jest czasami zielony, to wtedy zabije nas kilka razy. W sensie on będzie latał kilka razy, w tom i z powrotem, więc trzeba uważać na to. Co to kurde jest? A, to jest to. Um, dużo tu jest przedmiotów, ale...
Nie, ja się boję. Ja mam połowę życia.
No ja też. Mm, ale spokojnie, znajdziemy witaminki, to nam dadzą. O git.
Ej, ale nie, ja się boję.
O kurde! Nie wchodź tam, nie wchodź tam! Kliknąłeś to?
Nie.
Nie klikaj tego, bo by mnie zabiło. Ja mam prawie w zero H P mam praktycznie. No co to ma być?
A ja mam połowę.
Bo złe drzwi człowieku poszedłem. I mnie zabiło praktycznie.
No to debil.
Dobra, czekaj. Trzeba zapalniczkę i lecimy. Na wprost chyba.
Ej, ile tu oczu jest? Ej, ja się boję.
Nie zabije nas. Do szafy, do szafy, do szafy!
No mów mi, kiedy wyjść.
Dobrze, mówię ci kiedy wyjść. Kurde, nie mam dźwięków. Czemu nie mam dźwięków?
No już?
Volum. Dobra, wyjdź. Nie przyleci. I ma, ile masz H P? Ile masz H P?
No taki z jedną dziesiątą.
No jedną dziesiątą to pewnie nie, ale... O kurde, dobra, to jest ten poziom. Eee, ogólnie będzie bardzo szybko. Nie, powiem ci o co chodzi, to nie jest straszny poziom, to jest po prostu trudny, dla ciebie może być, dla mnie nie. Eee, jak będzie ogień, to unikaj go, musisz przechodzić, będzie cię gonił stwór. Musisz wybierać dobre drzwi, skręcać w dobrą stronę i uciekać prosto.
Ale ja nie, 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 nie.
Nie, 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 bo nie kurwa.
Ale on nie jest straszny, on wygląda jak kabanos. On wygląda jak kabanos, czego ty się boisz? Dobra, chodź, ja już idę.
Nie, nie.
Spokojnie, on nie jest w ogóle straszny, daj spokój.
Kurwa.
A co? Nie, to są te drzwi, tak to są.
Ja pierdolę.
<laughs> O Jezu.
Wychodź z jakiejś dupy. Te! Skąd ja mam wiedzieć?
Nie wiem, losowe wybierz.
Ogień! Ogień!
Masz ogień już?
Kurwa!
No kurde, zabił mnie. Nie zdążyłem, no nie.
Wszedłem!
Żyjesz?
Tak, żyję!
Dobra, czekaj.
Takim cudem!
Jesteś już za drzwiami?
Kurwa, ogień ten chuj!
Czekaj, jak jesteś...
Dobiegł tam!
Jak jesteś z zamkniętymi drzwiami w pokoju, to się nie ruszaj. Ja powiem ci, co zrobić, czekaj. Eee,
Kurwa.
zagraj znów, nie chcę. Mm, mogę cię jakoś zobaczyć?
Ej, ale... Ej!
Nie, kurde, nie chcę. Czekaj, jak cię mam zobaczyć? No nie, ja nie chcę cię widzieć. Nie mogę cię zobaczyć?
Chłopie! Ej!
Co?
Ej!
Co, co, co?
Bo ja byłem przy drzwiach trzydzieści siedem.
No.
No. I dosłownie pięć kroków przed mnie zabił ten zjebany ona kiełbasa.
No nie dobij te kurde, no. No nie!
Nie.
No i nie mogę cię oglądać, no ale to jest do dupy.
Ej, ale ja zginąłem.
Zginąłeś?
Tak.
A jak zginąłeś?
No kurwa, pięć kroków, znaczy jakieś trzy, cztery kroki przed drzwiami trzydzieści siedem.
I co się stało?
No tu dobiegł do mnie.
<laughs> O Jezu, mnie też zabił. <laughs> Mnie też zabił.
Szmata.
O Jezu, Leon. Dobra.
Ale nie mówię. Ja byłem dosłownie przed drzwiami.
<laughs> Dobra, Wiksu, musisz to wyciąć w przyszłości w montażu. Musisz to, musisz, znaczy wyciąć, musisz to za, zapikować. Chodź, Leon, na fotely, pożegnamy się tak, jak się przywitaliśmy. Ho, ho.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja idę na podstawę. Mówię, dosłownie przed drzwiami.
Mam nadzieję, że film się spodobał. Do, do widzenia, elo.
Siemaneczko, widzowie.